Zgodnie z obowiązującymi przepisami państwowymi i pozwoleniem wodnoprawnym dla Nitrochemu, w ściekach odprowadzanych z Nitrochemu nie powinno być tych substancji, a są. Już po zakończonej inwestycji stwierdzamy w ściekach obecność tych substancji. W drugim miejscu, w wodach podziemnych wypływających z Nitrochemu również stwierdzamy obecność tych substancji, a zgodnie z przepisami ich wartość jest zero. Są niedopuszczalne, żeby występowały. W kontekście tego i tych badań wykonanych w tym roku przez spółkę Chemwik w miesiącu maju, lipcu i powtórzone później, złożyliśmy zgodnie z prawem zawiadomienie do Regionalnego Dyrektora Środowiska, zgłaszając szkodę w środowisku naturalnym. Instytucja się tym zajęła, czekamy na badania. Także swoją powinność, swoje zobowiązanie, wykonując statutowe obowiązki jako spółka, jako wodociągi, ale również nasze takie obywatelskie dla mieszkańców wykonaliśmy. Natomiast ta druga strona odmawia dostępu do dokumentacji, do dokumentów, do instalacji, do technologii, mimo że do tego jest zobowiązana pozwoleniem wodnoprawnym i umową.
Tej drugiej strony nie ma akurat tutaj z nami, natomiast my chętnie to pytanie oczywiście zadamy.
Właśnie warto byłoby zapytać dlaczego, bo mówię, sam osobiście widziałem,
A może zwyczajnie chodzi o jakiś konflikt międzyludzki albo
nie wiem,
No to jest odwrócenie uwagi, bo jeżeli jest tak dobrze, to dlaczego się nie chce tych instalacji pokazać, dlatego, że nie chce się
politykę być może, panie profesorze.
ja nie przypuszczam, że jest tak dobrze.
ujawnić wyników badań? No proste.
Ja nie przypuszczam, że jest tak dobrze.
No czyli właśnie, no panie profesorze,
Ja przypuszczam, że jest lepiej. O, tak bym to stwierdził, ale to mówię, ale mówię moje przypuszczenie, bo jeżeli się nie chce coś pokazać, coś się ukrywa, to znaczy, że do ukrycia.
czyli cały czas nie tak, jak powinno być, tak? To jest coś do ukrycia, no.
A z kolei, że działa, to też widzę.
Czy pan stwierdza jednoznacznie, to przed chwilą usłyszeliśmy, że jest coś do ukrycia, panie profesorze, czy tak?
Nie, ja mówię, jeżeli się, to jest, to nie stwierdzam, bo ja nie wiem, czy coś ukrywa. Ja wiem tylko, taka jest zasada psychologiczna, jak o czymś nie mówię, o czym powinienem mówić, to znaczy, że nie chcę o tym mówić. A dlaczego? No to już jest kwestia teraz, nie wiem, do tego właśnie.
Administracja państwowa, powołana do tego agendy ministra środowiska i państwa polskiego się tym zajęły. Ja jestem spokojny o to, że problem zostanie rozwiązany, wyjaśniony i w końcu my zobaczymy, dowiemy się, bydgoszczanie się dowiedzą w szczególności, co tam się dzieje.
Kiedy to nastąpi? Bo mnie interesują daty, bo możemy mówić oczywiście, że w jakiejś tam przyszłości, ale czy to będzie rok 2019?
Nie wiem do końca, należałoby zapytać te organy, powiem tylko o jednym. Sanepid zakończył badanie szybko, ale co się okazało? Po analizie tego dokumentu, który otrzymaliśmy, widzę tam jakieś rozważania, śmiem twierdzić, pseudonaukowe, że jest w zasadzie dobrze, a dowodem na to jest badanie ścieków przedstawione przez Nitrochem, ale znowu nie z tego punktu, gdzie są te zanieczyszczenia.
Dobrze, panie prezesie, zostawmy tę kwestię, na pewno będziemy ją jeszcze wyjaśnić i wracać do tematu, a zakończyć chciałbym może lżejszym nieco tematem czy pytaniem.
I tu jest obawa.
Otóż my często kupujemy wodę w sklepach, w różnego rodzaju plastikowych baniakach. Czy ta woda, która płynie nam z kranów w Bydgoszczy, nadaje się do picia? Moglibyśmy przestać kupować tę wodę w plastikowych baniakach? Jak to wygląda?
Żeby pan profesor nie chwalił się sam, to powiem, że w ramach pracy ze studentami od czasu do czasu, no bo analizy wody robimy te badania w kranach i muszę powiedzieć, że ta woda spełnia wszystkie wymagania. No nie, kranowe może, no nie robiłem uczciwie, przyznaję się, nie robiliśmy badań biologicznych, bo do tego jako chemicy nie jesteśmy specjalnie upoważnieni.
Czy tak zwaną kranowę możemy pić, panie profesorze?
Nie robiliśmy, ale to nie mamy do tego upoważnienia. Mieliśmy jeszcze, robiliśmy to w czasie, kiedy to moje laboratorium miało akredytację, a więc z pełnym poważnieniem. Muszę powiedzieć, że woda odpowiada jakości.
Dobrze, ale to jeszcze pytanie też na koniec do pana prezesa Drzewieckiego. No woda, którą wy produkujecie, może być rzeczywiście wysokiej jakości, natomiast jest pytanie, czy nasze krany nie są jakoś tam zanieczyszczone, czy rury nie są zanieczyszczone.
To jest.
To nie ma znaczenia, często słyszymy takie tam opinie, często czy czasami, że coraz rzadziej. To są takie jakby odgłosy tych, którzy próbują za wszelką cenę bronić jakości wody w butelce, której moim zdaniem się obronić nie da i to w laboratorium widać. Natomiast tyle, jeśli chodzi o jakość wody w kranie. To nie jest kwestia jest albo nie jest. Proszę zauważyć, że na straży tej jakości stoi rozporządzenie ministra zdrowia, które w tytule ma zapisane, to jest rozporządzenie o jakości wody do spożycia przez ludzi, czyli jest to produkt spożywczy i my musimy gwarantować jakość wody w kranie. I tak jest w Bydgoszczy i w zasadzie w całej Polsce. To jest problem rozwiązany. Było to możliwe dzięki ogromnej pomocy finansowej Unii Europejskiej. Mało tego, nie wiemy, a to przypomnę, bo jednym z podstawowych zobowiązań, najpierwszych w traktacie akcesyjnym, jaki rząd polski podpisał, było zobowiązanie się rządu polskiego, że zapewni, nam Polakom, we wszystkich kranach w Polsce wodę o jakości wody do picia. Ja zachęcam do picia wody z kranu niegotowanej, nie zachęcam, no mogę jako prywatna osoba powiedzieć też, jako szef firmy, do tej wody butelkowanej i to nie zawsze i nie każdą. Natomiast ta woda w kranie jest gwarantowana co do jakości, jeżeli chodzi o fizykochemię, jeżeli chodzi o bakteriologię również. Panie redaktorze, nie ma ryzyka pogorszenia jakości wody przez tam kran taki czy inny, bo jakość jest gwarantowana do budynku. Natomiast jest taka nadwyżka jakościowa, że tak powiem, że nawet jakieś drobne, co się może pojawić.
To nie miałoby to większego znaczenia.